Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Kris Kolekcjoner z tej strony. Otworzymy sobie dzisiaj następną dużą puszkę kolekcjonera. Postaram się w miarę szybko to zrobić, bo mam mało pamięci na iPadzie, więc nie owijając bawełnę, jedziemy. I mamy standardowo 3 karty limitowane. I mamy jak zwykle Ronaldo, mamy Hero Lewandowskiego i mamy kartę Wayne'a Rooneya. Nie miałem tej karty z Anglii. Fajnie. I jedziemy z saszetkami. Puszeczka idzie na bok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saszetek. Jedziemy. Mamy już minutę. I tak, bazówka. Bazówka. Mamy Top Jouer, Kana, K-Player, Ramsey, bazówka i bazówka. I mamy tutaj kolejne bazówki. Mamy Gary Cahill Defensive Rock, jest to moja powtórka. I mamy logo Walii. Świetnie. Oraz kolejne dwie bazówki. Dwie bazóweczki i mamy eksperta Givena. Świetnie. Może tutaj K-Player Ramsey. O, ponownie Ramsey. Bazówka Dynamo Truje. I kolejna bazówka. Mamy szukałę. Goalstopper Given. Przed chwilą był na ekspercie, teraz jest na karcie Goalstopper. Mamy logo reprezentacji Szwecji. I mamy dwie bazówki. Kolejna bazówka Goal Machine Dockal. Mamy One to Watch Andone z Rumunii. K-Player Inan i dwie bazóweczki.
Jeżeli macie się ochotę wymienić, to piszcie na Facebooku. Bazówki. I mamy kolejnego eksperta. No świetnie to wygląda. Dario Srna. Naprawdę świetnie. Damy sobie dwóch ekspertów po boku. A co niech będzie. Eleven z Irlandii Północnej. Bazówka i Dynamo ze Szwecji. Kolejna saszetka. Goal Machine Janko. Mamy One to Watch Alaba. Goalstopper Petr Czech. I mamy bazówkę oraz Dynamo Weiss. I kolejna saszetka. Dwie bazóweczki, karta specjalna Making, a nie, to jest Passion and Pride ze Słowenii. Może tutaj bazówka, mamy tutaj Dynamo z Czech Limberski. I mamy Inventivenes, moja powtórka, Karanoglu z Turcji. Świetnie. Inventivenes, dobra, tutaj. O, wszystko spada. O, niech tak stoją. I jedziemy dalej. Kolejne bazówki. Making History. Ponownie Irlandia Północna. K-Player. Busquets. I dwie bazówki. I ostatnia saszetka. No fajnie, dosyć szybko, zgrabnie nam to wyszło. 5 minut ponad. Goal Machine. Ilmas. Bodajże, Boże, bazówka. Game Changer Perisic. Mamy tutaj logo Ukrainy. No, kilka log nam wpadło w tym unboxingu i dwie bazówki. Moi drodzy, takie oto strzały nam się trafiły. Chyba nie ma co narzekać, chociaż chyba ostatnia duża puszka była lepsza. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji oraz polubienia tego filmu. Trzymajcie się. Cześć.